Człowiek nowoczesny uważa, że rzeczywistość nie ma trwałej istoty, tylko rzeczywistość się nieustannie staje.
Czy właśnie te procesy narzucają nam tą tożsamość i stawiają nas właśnie w sytuacji takiego szantażu.
Muszę trochę wziąć w nawias to, co się działo przez ostatni czas, bo ja mam wrażenie, że ciągle wszyscy chcą ze mną tylko rozmawiać o umieraniu.